Miasto Phuket City to jest największa aglomeracja tutaj na tej wyspie. Stąd, że tak powiem, jest cała baza wypadowa na wszystkie wyspy, plaże itp. Itd. Ważniejszym chyba punktem tutaj tego miasta jest stare miasto, czyli Old Town. Pokażę wam, jak to wygląda, jak tu mienią się kolory i ta inna infrastruktura niż zazwyczaj widzimy ją w Azji, przyciąga. Możemy zobaczyć fajne miejsca. Można tu spotkać kiteł, że tak powiem, hostele, miejsce do jedzenia, bardziej europejskie bary, banki, czyli wszystko to, co potrzeba, że tak powiem, w głównym miejscu, w głównym mieście tutaj na Phuket.
And the black pepper cookie or flicker like that. And that is the native Phuket pineapple.
Jak zwykle, moi drodzy, musicie się ubrać odpowiednio. Zero krótkich koszulek, ramionczek, bez butów. Standardowo.
Karon Beach. Troszkę mniej chyba fajna splash. Dużo ludzi, bardzo dużo turystów. Fale się robią w miarę mocne. Kolejny dzień na plaży, moi drodzy. Karon Beach. I pamiętajcie, to co mamy za darmo, czyli plaże, czasami są najlepsze po prostu. Moi drodzy, jedziemy już praktycznie przedostatni punkt imprezy, Big Buddha, czyli jeden z Hello? Czyli jeden z największych, moi drodzy, najgrubszych postaci tutaj na Phuket. Nie mam zielonego pojęcia, tu podam informację, ile waży, ile mierzy. Zobaczymy go z bliska, wjedziemy na samą górę. I to praktycznie będzie ostatnia rzecz tu w Phuket i tu w Tajlandii. Jedziemy! Już wiem, czemu napisali, że to jest zła droga dla skuterów, bo wzniesienie to jest jakieś 70 stopni i nie da się wjechać słabszym skuterem tutaj. Mieli rację, wjazd tutaj na tego wielkiego Buddę do pewnego momentu jest nawet, że tak powiem, bardzo ciężki dla skutera. Potem ta droga się urywa, jest tylko i wyłącznie droga z jakiejś gliny, piachu, wiecie, że tam dalej nie ujedziecie. Także jeżeli chcecie zobaczyć wielkiego Buddę, musicie się tam udać już jakąś terenóweczką albo taksówką i wykupić wycieczkę. Inaczej się nie da. No trudno. Wszystkiego w życiu nie można mieć. Za nami jest byk. Bardzo fajny. Zobaczcie sobie go z bliska. Tu i zaraz dostajemy opierdol od jakiegoś gościa pewnie. Ale no co poradzisz. Chyba że nie. Hello. Zamiast Buddy na wzgórzu jest naprzeciwko tutaj Lotus, Tesco Lotus. I z tego parkingu o godzinie około 4 widać fajnie całego Buddę. Z daleka, bo z daleka, no ale co zrobisz? Zaraz wam pokażę.
Udajemy się zakupić coś tam na Sylwestra. Tu troszkę rudy się zrobił. A to taki typowy parking, moi drodzy, pod molem. Nie wiem, czy tu mogę stać. Zaraz wam pokażę. Motory. Motory. A jest to, nie wiem, z milion motorów, nie? No, ale zaczynamy Sylwestra w Tajlandii. Jesteśmy tutaj na Patong Beach, czyli pierwszy Sylwester bez śpika, pod nosem, bez zimna, kulturalnie na plaży, multum osób, ale to wam zaraz pokażę. A dupa. Wieża ratownicza. Telefonek.
ยังคงเก็บภาพความประทับใจกันอยู่
Załapaliśmy się troszeczkę na zachód słońca. Tak to mniej więcej wygląda. Idziemy zobaczyć dalej. Sylwester trwa. O, ale tu będzie impreza. Bangla Walking Street. Tak to wygląda. Pełno barów. Jedna wielka imprezownia, dlatego tutaj jesteśmy. Ta sama ulica, 2 godziny później, taki rozpiździel, że to się nie dzieje.
Somebody's crying, oh Lord. Somebody's crying, oh Lord. I need you Lord today. I need you right away.
Mamy jakąś godzinkę, półtorej i będzie Sylwester, za mną tysiące lampionów. Wygląda to znakomicie. Nie mogę tego przełożyć na kamerę, bo niestety nie dysponuję tak dobrą kamerą, żeby wam to pokazać, ale widok jest niesamowity. I to były moje ostatnie dni w Tajlandii. Tak naprawdę przeżyłem je bardzo szybko i chyba wyłącznie tylko czekając na Sylwestra. Patong Beach. Po prostu nie mogłem sobie wyobrazić lepszej scenerii, aby zakończyć ten rok z tak wielkim przytupem. Milion turystów na plaży, ciepłe powietrze, ten klimat, zabawa i ludzie, którzy są tak pozytywnie nastawieni. To musi być kolejny dobry rok, jeżeli kończysz go w takim miejscu. Na ten rok, który nadchodzi, życzę wam wszystkiego co najlepsze, dużo zdrowia, szczęścia i pomyślności, bo to chyba najważniejsze rzeczy. Pamiętajcie, bawcie się i podróżujcie, bo to też ważne. Wiecie, co jest największym problemem? Wyjść z plaży, kiedy robiło się Sylwestra na plaży. Taki tłum ucieka do klubów, że to się w pale nie mieści, nie? Sami zobaczcie to. Tajowie są tak wkurwieni, że tak wkurwionych ludzi w Sylwestra to już dawno nie widziałem. No wiecie, no białasy przyjechały, zablokowały drogę, bo wszyscy chodzą se po drodze i każdy ma to w dupie. No i tak to wygląda. Niektórzy są wkurwieni, niektórzy się śmieją, ale Happy New Year.
A tymczasem ja przenoszę się szybciutko na lotnisko. Stamtąd polecimy do kolejnego kraju, będą kolejne przygody i widzimy się w następnym odcinku.